Ja wierzę, że każdy z nas jest do czegoś powołany. Mamy taką wyjątkową ścieżkę swojego powołania, na którą się składają te wszystkie nasze wewnętrzne dary. I teraz dwie techniki, które mogą pozwolić zagłębić się w siebie, zanurkować w siebie, które mogą być bardzo pomocne w odnalezieniu odpowiedzi na pytanie, co jest moim powołaniem. Jedna z tych technik to jest po prostu zadanie sobie pytania, o czym marzyłam, marzyłem w dzieciństwie? Jakie były moje marzenia? Kim chciałam, chciałem być? Chodzi o to, żeby ożywić te wspomnienia. Z tymi wspomnieniami związane są bardzo pozytywne uczucia, emocje, pasja, zachwyt, ekscytacja. Być może to, co zatraciliśmy w dzisiejszym codziennym życiu. Zresztą wystarczy spojrzeć na ludzi, którzy chodzą po ulicy. Zazwyczaj jesteśmy bardzo smutni, ponurzy, nie widać tego blasku w oczach, prawda? Więc kluczem do kreatywności, do, do ożywienia pasji w naszym życiu jest właśnie niejako sięgnięcie do, do przeszłości, tak? I zadanie sobie pytania, o czym marzyłem. Jeżeli marzyliśmy na przykład o tym, żeby być kosmonautą, być może nasz racjonalny umysł w tej chwili powie, okej, to nie jest do zrealizowania. Być może tak, natomiast jakby niektórych marzeń niekoniecznie należy, niektóre marzenia niekoniecznie należy brać jakby dosłownie, natomiast tak jak powiedziałam, ożywić te wszystkie pozytywne uczucia, które są z nimi związane. Być może to marzenie z dzieciństwa stanie się taką siłą napędową, takim paliwem do pozytywnej zmiany w naszym życiu. Także to jest jedna z technik, zadać sobie pytanie, o czym zawsze marzyłem, marzyłam. Druga z technik, taki trop, który może nas naprowadzić na to, co jest naszym powołaniem, jest zadanie sobie innego pytania. Co przychodzi mi z łatwością? Co lubię robić? Jakie zajęcie sprawia, że moje serce szybciej bije, czuję radość, prawda? I może się na przykład okazać, że lubimy mówić. I teraz jeżeli wykonujemy pracę, w której musimy milczeć, to znaczy bardziej pracujemy głową, jest to praca mentalna, natomiast nie mamy możliwości, żeby mówić, no, w ten sposób nie możemy rozwinąć swoich, swojego naturalnego potencjału, prawda? Natomiast jeżeli zmieni, zmienilibyśmy warunki, że tak powiem, czy też inną, zmienilibyśmy swoją pracę i, i, i mielibyśmy taką pracę, w której możemy, możemy mówić, możemy ten dar swojego mówienia jakoś rozwinąć, oka- okaże się, że, że czujemy się po prostu lepiej w naturalny sposób, prawda? Bo mamy kontakt z tym swoim wewnętrznym potencjałem. Także warto zadać sobie pytanie, co lubię robić i kroczek po kroczku wypisać sobie wszystkie możliwości, badać siebie, zanurkować w głąb siebie, zobaczyć, jak mogę to przełożyć na rzeczywistość.